Według mitologii greckiej początek Wielkiej Wojny Trojańskiej, jednego z najważniejszych wydarzeń w dziejach mitycznych Hellady, miał swoje źródło w pozornie niewinnym akcie zemsty bogini niezgody, Eris. Kiedy bogowie i boginie Olimpu zgromadzili się na uroczystym weselu Peleusa i Tetydy, rodziców późniejszego herosa Achillesa, Eris nie została zaproszona, ponieważ znana była z tego, że wszędzie, gdzie się pojawiała, siała kłótnie i chaos. Rozgniewana tym afrontem, postanowiła zemścić się na zgromadzonych bóstwach. W odpowiednim momencie rzuciła między gości złote jabłko z wygrawerowanym napisem dla najpiękniejszej. Ten pozornie prosty gest stał się początkiem niezgody, która miała zakończyć się tragedią całych narodów. Trzy potężne boginie, Hera, królowa niebios i małżonka Zeusa, Atena, bogini mądrości i wojny, oraz Afrodyta, bogini miłości i piękna, każda z nich rościła sobie prawo do tego tytułu. Spór był tak zacięty, że żaden z bogów nie odważył się rozstrzygnąć, która z nich rzeczywiście zasługuje na miano najpiękniejszej. Wówczas Zeus, chcąc uniknąć gniewu którejkolwiek z rywalek, postanowił przekazać decyzję w ręce śmiertelnika, młodego pasterza z Troi o imieniu Parys, który według przepowiedni miał rozstrzygnąć ten boski konflikt. Parys, w rzeczywistości syn króla Troi, Priama, został w młodości pozostawiony na górze Ida, ponieważ wyrocznia przepowiedziała, że jego narodziny przyniosą zgubę miastu. Ocalał jednak i wychowywał się jako pasterz, nie znając swojego królewskiego pochodzenia. Kiedy przed jego oczami stanęły trzy boskie rywalki, każda z nich próbowała nakłonić go do wydania korzystnego werdyktu obietnicami. Hera kusiła go władzą nad całą Azją, Atena przyrzekła mu niezmierzoną mądrość i zwycięstwo w każdej walce, a Afrodyta obiecała mu miłość najpiękniejszej kobiety na ziemi. Parys, oczarowany obietnicą bogini miłości, wręczył złote jabłko Afrodycie, czym rozgniewał Herę i Atenę. Ten wybór, znany jako sąd Parysa, stał się pierwszym kamieniem milowym na drodze do wojny, która miała wkrótce pochłonąć całe narody. Afrodyta, wierna swojej obietnicy, pomogła Parysowi zdobyć serce Heleny, żony Menelaosa, króla Spartii. Helena była uważana za najpiękniejszą kobietę świata, córkę Zeusa i królowej Ledii. Jej uroda była tak niezwykła, że jeszcze przed jej ślubem najznamienitsi wodzowie Grecji złożyli przysięgę, iż w razie jakiegokolwiek zagrożenia będą bronić jej małżeństwa i honoru jej męża. Gdy więc Parys przybył do Spartii pod pozorem dyplomatycznej wizyty i porwał Helenę, zabierając ją do Troi, cały świat grecki uznał ten czyn za zniewagę i świętokradztwo. Gniew Menelaosa był ogromny. Król Spartii, zdradzony przez własnego gościa, poprzysiągł zemstę.
Zwrócił się do swojego brata, Agamemnona, potężnego władcy Myken, który szybko zjednoczył wszystkich dawnych zalotników Heleny i największych bohaterów Hellady. Wkrótce pod jego rozkazami zebrała się ogromna armia greckich wojowników, wśród których znaleźli się Odyseusz, król Itaki, znany ze sprytu i przebiegłości, Ajes, najsilniejszy z ludzi, Nestor, mądry doradca i doświadczony wojownik, oraz sam Achilles, półboski syn Tetydy i Peleusa, którego odwaga i siła miały stać się legendą. Flota licząca tysiące okrętów ruszyła w stronę Troi, by odzyskać Helenę i wymierzyć sprawiedliwość jej porywaczowi. W ten sposób rozpoczęła się wojna trojańska, nie tylko starcie dwóch potęg, ale również wielka epopeja o ludzkiej dumie, miłości i gniewie bogów. Dla starożytnych Greków była ona przestrogą, że nawet najmniejszy akt pychy bogów lub ludzi może sprowadzić zgubę na całe pokolenia, a decyzja jednego człowieka, takiego jak Parys, potrafi zmienić losy świata. Wojna trojańska była nie tylko starciem dwóch wielkich ludów, ale także epopeją, w której ludzkie czyny splatały się z wolą bogów, a bohaterowie stawali się pomostem między światem śmiertelników i boskością. Na czele wojsk greckich stanął Agamemnon, król Myken, człowiek ambitny, dumny i żądny chwały. To on, jako najwyższy wódz, zjednoczył siły całej Hellady i poprowadził ogromną flotę przeciwko Troi, pragnąc pomścić zniewagę swego brata Menelaosa, któremu Parys odebrał żonę Helenę. Agamemnon był jednak postacią złożoną, jego ambicja często prowadziła do sporów, zwłaszcza z największym wojownikiem Greków, Achillesem, którego gniew i duma odegrały decydującą rolę w losach wojny. Achilles, syn śmiertelnego Peleusa i bogini Tetydy, był najpotężniejszym z herosów walczących pod murami Troi. Matka, chcąc uczynić go nieśmiertelnym, zanurzyła go w wodach rzeki Styks, jednak trzymała go za piętę, która pozostała jedynym wrażliwym miejscem jego ciała. Był wojownikiem nie mającym sobie równych, szybkim jak wiatr, nieustraszonym, lecz również porywczym i dumnym. Jego spór z Agamemnonem, który odebrał mu brankę Bryzeidę, doprowadził do chwilowego wycofania się Achillesa z walki, co dla Greków stało się wielką stratą. Dopiero śmierć jego przyjaciela Patroklosa z rąk Hektora sprawiła, że Achilles powrócił na pole bitwy, by pomścić to, co utracił i wypełnić swoje przeznaczenie. Hektor, książę trojański i najstarszy syn króla Priama oraz królowej Hekabe, był przeciwieństwem Achillesa. Nie walczył z pragnienia sławy, lecz z obowiązku wobec ojczyzny i rodziny. Był symbolem odwagi, honoru i poświęcenia. Kochał swoją żonę Andromachę, ich małego synka Astyanaxa. A mimo to wiedział, że musi stanąć do walki, by bronić murów Troi. Jego pojedynek z Achillesem był jednym z najbardziej przejmujących momentów wojny, starcie dwóch największych wojowników, w którym bohaterstwo spotkało się z losem. Hektor zginął z rąk Achillesa, a jego ciało zostało zbezczeszczone, co później wzbudziło Gieni.
W cieniu wielkich wojowników działał Odyseusz, król Itaki, znany ze swego niezwykłego umysłu, sprytu i zdolności dyplomatycznych. To on potrafił przemówić do serc ludzi, uspokoić gniew Achillesa i zaproponować rozwiązania, gdy siła nie przynosiła efektów. Był twórcą podstępu, który przesądził o końcu wojny, koncepcji drewnianego konia, w którego wnętrzu ukryli się wojownicy greccy, by w nocy otworzyć bramy Troi. Odyseusz nie był najsilniejszy ani najpotężniejszy, lecz jego mądrość uczyniła go jednym z największych herosów Hellady. Wśród innych wielkich bohaterów warto wspomnieć Ajaksa, olbrzymiego wojownika o niezwykłej sile, który stanowił wzór odwagi i niezłomności. Walczył obok Achillesa, a jego miecz i tarcza budziły lęk nawet w sercach najodważniejszych przeciwników. Jego życie zakończyło się jednak tragicznie. W przypływie rozpaczy i upokorzenia odebrał sobie życie, nie mogąc znieść decyzji, że zbroja Achillesa, po jego śmierci, przypadła Odyseuszowi. Menelaos, choć w cieniu brata Agamemnona, również zasłynął jako wojownik i człowiek wierny swojemu słowu. To jego zdrada przez Helenę stała się zarzewiem całego konfliktu. Wojna trojańska nie była jednak tylko dziełem ludzi. Bogowie z Olimpu aktywnie uczestniczyli w jej przebiegu, dzieląc się na dwa obozy. Hera i Atena, urażone sądem Parysa, wspierały Greków, podczas gdy Afrodyta, broniąc swojego wybrańca, stała po stronie Troi. Posejdon sprzyjał Grekom, choć nie zawsze w zgodzie z Zeusem, który starał się zachować pozory równowagi, wiedząc, że losy wojny zostały zapisane już przez Moiry, boginię przeznaczenia. Apollo z kolei stanął po stronie Trojan, zsyłając na Greków choroby i wspierając Hektora w walce. Artemida domagała się ofiary z Ifigenii, córki Agamemnona, zanim flota mogła wyruszyć kurczato w Troi, pokazując, że nawet najwięksi władcy muszą podporządkować się woli bogów. Boskie interwencje zmieniały bieg bitew. Bogowie pojawiali się na polach walki, przybierając ludzkie postacie, odwracając losy starć, wskrzeszając nadzieję lub siejąc chaos. Wojnę trojańską można więc postrzegać nie tylko jako konflikt zbrojny, ale jako odbicie odwiecznej walki między losem a wolną wolą, między pychą ludzi a kaprysami bogów. Dla starożytnych Greków była ona lekcją o naturze heroizmu, cenie dumy i nieuchronności przeznaczenia, opowieścią, w której każdy bohater, od Achillesa po Odyseusza, stawał się symbolem ludzkiej siły, słabości i pragnienia nieśmiertelności. Upadek Troi był kulminacją dziesięcioletniej wojny, w której zderzyły się nie tylko armie, lecz także przeznaczenia, boskie wyroki i ludzkie emocje. Miasto, które przez wiele lat uchodziło za niezdobyte dzięki potężnym murom wzniesionym przez samego Posejdona i Epale, ostatecznie padło nie przez siłę miecza, lecz dzięki przebiegłości i sprytowi Greków. Pomysł, który przeszedł do historii jako symbol podstępu, narodził się w umyśle Odyseusza, króla Itaki, znanego z niezwykłej inteligencji i zdolności do przewidywania ludzkich reakcji. Wiedział on, że siłą nie da się pokonać trojańskich murów, a długie oblężenie wyczerpało już obie strony.
Postanowił więc uciec się do fortelu, który oszuka nawet najbardziej czujnych obrońców. Grecy zbudowali ogromnego drewnianego konia, wewnątrz którego ukryli się najlepsi wojownicy. Według tradycji byli to między innymi Odyseusz, Menelaos, Diomedis i Neoptolemos, syn Achillesa. Reszta armii udawała, że odpływa, zostawiając konia jako rzekomy dar dla bogini Ateny, opiekunki mądrości i wojny. Na koniu widniała inskrypcja głosząca, że jest to ofiara złożona bogini, mająca zapewnić Grekom bezpieczny powrót do ojczyzny. Trojan ogarnęła radość, wierzyli, że wojna dobiegła końca i że bogowie wreszcie się nad nimi zlitowali. Jednak nie wszyscy dali się zwieść. Kapłan Laokoon ostrzegał, wypowiadając słowa, które przeszły do historii. Boję się Greków, nawet gdy przynoszą dary. Rzucił włócznią w bok konia, a z jego wnętrza dało się słyszeć głuchy dźwięk, jakby echo stali. Mimo to Trojanin nie został wysłuchany, ponieważ wkrótce potem bogowie zesłali dwa potężne węże morskie, które udusiły Laokoona i jego synów. Znak ten uznano za dowód, że sprzeciw wobec daru obraża bogów. Przekonani, że koń rzeczywiście jest świętym darem, wciągnęli go do miasta. Tego samego dnia obchodzono święto zwycięstwa, ucztowano, śpiewano i tańczono, podczas gdy we wnętrzu konia ukryci wojownicy czekali na zmrok. Gdy noc zapadła, a Trojanie pogrążyli się we śnie, Grecy wyszli z wnętrza drewnianego kolosa, otworzyli bramy miasta i dali znak swojej flocie, która w ciemnościach powróciła do brzegu. Rozpoczęła się rzeź. Ogień i miecz spadły na Troję, miasto płonęło, a jego ulice wypełniły się krzykiem i rozpaczą. Starożytni mówili, że bogowie patrzyli na to z Olimpu, a niektórzy, jak Atena i Hera, cieszyli się ze zguby znienawidzonego miasta, podczas gdy inni, jak Afrodyta, opłakiwali swoich wybrańców. Król Priam, który przez dziesięć lat bronił swego miasta, został zamordowany w świątyni Zeusa przez młodego Neoptolemosa. Jego żona Hekabe i córki zostały uprowadzone w niewolę, a jego syn Parys zginął wcześniej, trafiony strzałą Filokteta, co dopełniło tragedii jego rodu. Helena, której uroda stała się iskrą zapalną całego konfliktu, po upadku Troi została odnaleziona przez Menelaosa. Według różnych przekazów król Sparty miał ją zabić w akcie zemsty. Jednak większość mitów mówi, że jej wdzięk i łzy rozbroiły go i zabrał ją z powrotem do Sparty. Dla Greków była ona symbolem zarówno piękna, jak i zguby, która może płynąć z urody obdarzonej przez bogów. Andromacha, wdowa po Hektorze, została wzięta w niewolę przez Neoptolemosa, a jej syn Astyanax, jedyne dziecko Hektora, został z rozkazu Greków zrzucony z murów Troi, by żadne dziecko nie mogło się zemścić i odbudować miasta. Los kobiet trojańskich był okrutny, stały się niewolnicami, trofeami wojny, symbolami jej bezlitosnego oblicza. Sam Achilles nie doczekał upadku Troi, gdyż wcześniej zginął od strzały Parysa, która trafiła go w piętę, jedyne miejsce na jego ciele podatne na zranienie. Jego śmierć była punktem zwrotnym wojny i znakiem, że nawet największy z herosów nie może uniknąć przeznaczenia.
Po wojnie jego zbroja stała się przedmiotem sporu między Ajaksem a Odyseuszem, co doprowadziło do kolejnej tragedii. Upadek Troi był nie tylko końcem miasta, lecz także końcem pewnej epoki. Wojna trojańska dla Greków była przypomnieniem o zgubnej sile gniewu, żądzy i pychy. Stała się przestrogą o cenie, jaką człowiek płaci za naruszenie boskiego porządku. Dla poetów takich jak Homer, który kilka wieków później opisał jej echa w Iliadzie i Odysei, była źródłem natchnienia, ukazując, że nawet w ruinie można odnaleźć wielkość, a w tragedii głębszy sens ludzkiego losu. Mit o koniu trojańskim przetrwał tysiąclecia jako symbol sprytu, zdrady i przestrogi przed zbyt łatwą wiarą w pozorne dary, a Troja, choć spalona i zburzona, nigdy nie zniknęła z pamięci świata, stając się legendą nieśmiertelną jak sami bogowie, którzy ją oglądali.